Cześć, chciałem Ci dzisiaj pokazać medytację, która pozwoli Ci się odstresować. Po na przykład napiętym dniu, kiedy występowały różne spięcia, często nasze mięśnie, nasz oddech, nasze ciało całe gromadzi dużo napięć, nasz oddech staje się niespokojny, występują różne reakcje w organizmie, które później ciało zaczyna doświadczać i przez to mamy różne spadki energii po takich momentach, więc jednym z narzędzi, które może Ci pomóc odwrócić ten proces i z powrotem i bardzo się zrelaksować także, jest taka medytacja, w której bierzemy 8 krótkich wdechów. Po prostu siadamy w pozycji łatwej i bierzemy 8 krótkich wdechów. I jeden długi wydech robimy. I kontynuujemy to przez 3, 5, 11 minut. Zobaczcie, jakie są efekty. Na pewno doświadczycie podczas tych wdechów pewnego rodzaju rozluźnienia, bo te wszystkie napięcia zaczną schodzić i bądźcie z tym oddechem, bądźcie z tym świadomi. Wtedy ta medytacja przyniesie dużo większe korzyści. Także zachęcam Was do tego, jest to bardzo fajne ćwiczenie, możecie to wykorzystywać po prostu po każdym dniu, który przyniósł Wam trochę stresu. Przez to będziecie po prostu zdrowsi. I tego Wam życzę i do zobaczenia. Trzymajcie się.